Witajcie wszyscy, ja jestem Jumperr, a to jest kolejny odcinek naszego Zagrajmy. O, muzyka się włączyła z Medievala. Właśnie, to jest też odcinek Zagrajmy w Medieval dwa Total War, czyli tak e, seryjnie, że tak powiem.
Yes, Majesty.
E, to jest seria Medieval dwa Total War Anglia.
It's my lord.
Tak.
Watching shadows.
Okej, cieszę się. Bardzo się cieszę. Tej, tego... Mhm. Tego szpiega cały czas ekspimy. Mhm.
Yes, Your Highness.
Dokładnie. Ogólnie tak trochę się na metka zirytowałem. Dlaczego się na metka zirytowałem? Jezu, tam ktoś trzaska drzwiami, przepraszam was za to. Najmocniej trochę się na metka ogólnie zirytowałem. Właśnie tak ciężko mi teraz się ogarnąć, co ja mam w ogóle tutaj robić. Dlaczego się na metka z... Aha. Dobrze, super. To mnie to bardzo cieszy. Się na metka, jak mówiłem, zirytowałem. Dlaczego? Dlaczego? A mianowicie chodzi o to, że...
Fleet ready. Yes, sir.
No, spoko.
Full sail.
Chodzi o to, że... Hmm. Super, dzięki.
That's right, fool. It's an enemy ship.
Chodzi o to, że... Słuchajcie, nagrywałem...
Glory to both our people.
Chciałem nagrać ten odcinek jakieś pół tygodnia temu, parę dni temu. Problem był w tym, że e, ktoś wygania psa. Ej. Co jest? A, uff. Już się bałem, że znowu crash, crash, właśnie dlatego crash. Dlatego się tak na, strasznie na tą grę zirytowałem. No bo w trakcie nagrywania, nagrywałem dziesięć minut. Tam trochę zdążyłem, troszeczkę zdążyłem zrobić, było naprawdę bardzo niedużo. Tak, e, Francuzi zaatakowali mi tutaj Sienę i Rennes. E, zaatakowali bardzo niewielkimi siłami, więc spokojnie mógłbym ich rozbić, jeszcze tam gdzieś Paryż zdobyć, prawda? E, normalnie zaatakowali tak beznadziejnie, że aż żal mówić. Przy okazji, no i przy okazji Brugię bym zdobył. Mm, przegrałem tym, tym, tym.
Aye, sire.
No i dużo więcej się nie stało. W każdym razie taka sytuacja.
Yes, Majesty. Godspeed. Continuing once I have rested.
No i w sumie nic. No, no i się dlatego zirytowałem strasznie. Tak. Czy teraz ja już tu nic nie mogę. Dlaczego? Bo ja tutaj chcę... Dobra, to czekamy turę. Wygląda na to, powiem wam. Wygląda na to, że aha, no to ci tutaj chyba ten sam scenariusz będą powtarzali. Miło mi bardzo. Tak, bo to też się tak właśnie zaczęło.
Mhm. Dobra, super. Tak się właśnie też zaczęło. To ogólnie coraz z tym lepiej, coraz z tym lepiej wszystko. Polska jest największą frakcją, właśnie wtedy też tak było. E, tak patriotycznie dla mnie to dobrze.
Your orders, sire.
E, tak politycznie niekoniecznie.
Without question, sire.
Powiem wam, niekoniecznie.
It is in both our interests to trade.
Aha. No ale dobra, nieważne. Lubię grać w tą grę, mimo że tak strasznie lamię. To i tak lubię grać w tą grę. Dlaczego? Bo ta gra ma klimat, ta gra ma straszny, wielki klimacik.
Ships ready!
Tak, aha, prawda?
A fine day to sail.
Nie ma tego dużo.
Strength and honor, noble friend.
Armia przymierzona.
Bless you, noble ally, 'tis an honor.
No i niestety mają szansę, żeby to zdobyć. Więc trzeba szybko zawalać. I tak, teraz tak. Tutaj. Bo patrzcie, tutaj w ogóle masakra ludzi, którzy nie są tutaj w ogóle... O, tu, tutaj! Najwięcej ludzi jest tutaj. W ogóle naprawię tych, doszkolę tych. Nic tutaj nic, nic nie muszę robić. Nie patrzcie, ile tu ludzi jest.
Your will, sire.
Ludzi, których można wykorzystać w zupełnie innym miejscu.
My lord. Your will, sire. Yes.
Czy jednym sobie idę tu.
We'll make camp here, sire. We can go no further today, sire.
Z tym idę. Ten agent.
Yes, my lord.
Jeden. Wow! To nie jest złe, powiem wam. On też tu pójdzie i też zacznie tam działać. Tak, tutaj, prawda, ci lecą, kurde, znowu nie. Źle zrobiłem. To ja w ogóle mam, dajmy na to tych dwóch gości, którzy tutaj już będą czekać.
Yes. Orders.
Albo nie, tych już od razu nie mogę ich wysadzić.
Set sail!
Super.
We can go no further this day, my lord.
Cieszę się bardzo. Tutaj dajmy na to. Nie wiem. Nie wiem nawet. To doszkolić nic nie mogę, kurczę. Dobra, i kończymy na ten odcinek. Tylko ten odcinek, tak, tak szybko chciałem kończyć odcinek. Dobra, co ty, co wy chcecie mi zrobić w ogóle? Czy tak sobie, aha. Nie, sytuacja dokładnie taka sama. Sytuacja naprawdę dokładnie identyczna. Aha.
I shall continue tomorrow, sire.
Jerozolima, Jeruzalem. Okej, dobra, coraz lepiej jest. W produkcji trochę... O, Caernarvon. Chyba tak to się czyta. Yy... Brawo, prawda?
Fleet ready. I never liked sailing anyway.
Tutaj
An order.
oni, prawda? Tutaj, tutaj będę ogólnie formował właśnie
Move! Hail, my king!
Orders. Your will, sire.
jednostki.
Orders. Sire.
Hmm, tych wszystkich poślę tutaj.
Assembling a mighty host of your ships ready!
Ogólnie, gdzie są moi agenci? Aha.
Bless you, my lord.
Brian Deprawator. Ten to ma. Dobra. Never mind.
Your will, sire.
Mm.
Not possible, sire.
Co mnie to obchodzi?
Sire. By your command.
Tutaj. Jeszcze zrekrutuję tutaj chyba tego. I tego, prawda? Ogólnie przydałoby się coś tam ulepszyć. Coś tam na przykład w Londynie. Ja bym ogólnie chciał to. A no, nawet to ulepszę. I lecimy, kolejna tura. Tutaj widzicie, oni się tutaj zbierają. Na samym środku tutaj widzicie koło Sienna. O, no właśnie, o to mi chodziło, że... Tylko tym razem tak trochę szybciej to zaatakowali, aż mnie zdziwiło. Ta. A tak naprawdę mi gówno zrobią. Zresztą najwyżej gówno, prawda?
The enemy lays siege to our people, sire.
Eee... Nie no, może troszeczkę przesadzam. Że tylko gówno. Bo na pewno będą strasznie irytujący. Ja ogólnie będę z nimi chciał pokój mieć, no bo jednak naprawdę... Eee, teraz z Francją walczyć. Nie, tutaj nie, no bo za mało ma dowodzenia, co dla mnie jest jedną z najważniejszych rzeczy. Osada oblężona, Hen. Tutaj w finansach spadliśmy. Ale dobrze, tutaj coraz lepiej, tak. Cesarstwo Bizantyjskie z Wenecją toczą wojnę, tak by the way, ogólnie. Aj, nie na tego.
Come and fight me, you coward!
Dobra, pięć osób. Naprawdę nieprawdopodobna armia. Też mam pięć, z czego jeszcze... Tak. Dajmy na to, zwerbuję sobie tutaj jeszcze. Dajmy na to, że jedną.
An honor, sire.
Poślę.
Orders.
Nie.
My lord.
Poślę tych dwóch.
Sire.
Nie, to nie będę posyłał, tylko po prostu zwerbuję jeszcze ze... Tak? A co wiesz, to spróbuję.
Hail, my king.
I will only address you in battle.
Jezu, szaleni.
Strength and honor, noble friend.
O, fajnie by było, gdyby ci mi pomogli.
Aye, sire. I'd never take orders from you.
O, cieszę się, cieszę się. Naprawdę bardzo by mi, by mi to pomogło, gdyby ci mi pomogli i zaczęli walczyć z tym. Ja bym w tym czasie zdążył rozwalić nich.
My liege.
Ich w sumie.
Orders, my lord. Yes. Combining for
Okej.
By your will, sire, we shall engage.
Okay. Co prawda
Come and fight me, you coward!
ci niby mają z nami jakieś szanse, ale jesteśmy trochę bardziej wyszkoleni jednak. Więc mam nadzieję, że ci mnie nie zaatakują.
Begone! You are not my liege!
To ogólnie Paryż kiepsko, kiepsko, kiepsko.
orders. As you wish.
Ogólnie trzeba zacząć trochę mobilizować jednostki. Okej, super. Drogie to niestety, ale... Dobra, co tu się dzieje? Francja. Ci co, kurde. <laughs> Dobrzy są. Nie mówcie, że Hiszpania mnie zaatakuje, no błagam was. Hiszpanii z Hiszpanami mam chyba sojusz. Parę rzeczy się dzieje. Raport końca tury. No kiepsko z tymi finansami jednak. Burza. Nic się na szczęście nie stało. Londyn się powiększa. Dla mnie to świetnie, super. Mhm. Aha. Dobre, ze Szkocją mam relacje i mnie to bardzo cieszy.
An honor, sire.
Okej, no to teraz już lecę tutaj.
Hail, my king. As you will, my king, to battle. Laying siege, noble sire.
Utrzymaj oblężenie.
Besieging army at your command, sire.
Bless you, noble ally, 'tis an honor.
O,
Speak to our dignitaries, dear ally. Alas, I can only help you as my ruler commands.
tutaj jeszcze trochę po szkole. Mhm, tutaj super.
My lord.
Ships ready.
Sire.
Ej, ja tutaj zbudowałem... A, to dobrze, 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 bardzo ładnie. Eee... A, to tutaj się ta burza roz, rozpętała. Jaka szkoda. Naprawdę straszna szkoda. Straszne parszywy. No właśnie. <laughs> Tak. No, dobra, ja już chyba będę kończył tą turę. Kolejną turę już, to więc ja teraz tylko jeszcze tutaj przerzucę jednostki.
Fleet ready, sire. My lord. Joining the fleet. Set sail. Leaving the boat, sire. Sire.
Dobra.
By your command. Our forces are well hidden.
Dobrze.
The trap is set. Yes, sire.
I czekamy znowu. W ogóle mamy jakieś misje oprócz krucjaty. A! W Londynie kapłan. Wróć. Wróć. Kapłan. dwieście florenów, okej. Mam nadzieję, że mi zaliczy. Dobrze, że w miarę szybko ogarnąłem to, co tu się dzieje w ogóle. No burza, no zdarza się. Jaka szkoda. Tak. Okej. Okay. Misja jest! Super. Zablokuj port. Bordeaux. Chyba się nawet o to pokuszę. Tutaj coraz lepiej ze wszystkim idzie mi. A, Polska się przyłączyła do krucjaty. Też bym się przyłączył, gdyby to nie, to nie było bez sensu. Dyplomatyczne wieści, tak. O jak! <laughs> Ten deprawer, spoko. To są moje kopalnie już wybudowane.
My lord. Yes.
Myślę, że z takimi siłami możemy zaatakować.
By your will, sire, we shall engage.
Tylko że tym razem ja stoczę automatycznie, bo naprawdę nie. No, pełne zwycięstwo oczywiście.
Glorious victory is ours, sire.
Splądruj, splądruj osadę oczywiście.
These lands are now yours, sire.
Jest moc. I teraz naprawimy tą bramę. Tutaj drogi. Tutaj ładnie, ładnie, naprawdę bardzo ładnie idzie. Jeszcze drogi wybudujemy. Ogólnie według mnie musimy zacząć tak trochę inwestować w stolicę. Hmm, konstruktor, nie, zamień zamek, tak. Okej, myślę, że tak będzie dobrze. Jeszcze tutaj zbuduję. No ci tak cały czas dobrze wiem, rozumiem. I chyba zostań wasalem, tak na pewno.
We have a proposition We advise you to take it.
Aha, aha. Kontrofertę wysunę. Wstrzymaj ogień. I prawa handlowe. A zażądam legendy mapy.
If you wish this to remain something more in our interests this time, oui?
To teraz ja za-, od was zażądam, żebyście zostali wasalem. Wyraź zgodę albo zaatakujemy.
No.
Nie, to nie.
Forget that. This meeting was disappointing.
Bo oni mnie nie zmiażdżą, przynajmniej wątpię. Tutaj Antwerpii już atakują. Aha, tak, tak. Mhm. Cześć. Okej. Więc tak. Portugalia. O. No, przegrali, jaka szkoda. Tutaj. <laughs> Nie, tak. Za kiepski, za słaby, za słaby, sorry. To coraz lepiej ogólnie. Największa frakcja. Tak, jesteśmy największą frakcją i dobrze. Budujemy, budujemy. Wojna Portugalia z Maurami. Relacja z frakcją. Kiepskie. Mnie to dużo nie robi.
Hail, friends.
Mnie to naprawdę dużo nie robi.
Honor to you.
Nie, Jezu! Mądry jestem. Kolejna tura. Jezu. Jaki ze mnie gość. Straciłem całą turę. Mhm. Jezu. Ten tutaj stoi oczywiście. Bagdad, Bagdad. Mhm. Bagdad się broni na razie. Co jeszcze? <clears throat> Dobra, już! Przepraszam was. Już próbowałem raz nagrać to, że yy, witam was znowu. I się nie wyszło, bo po prostu moja rodzina jest nieogarnięta. Sorry was bardzo. Wiadomo, w kogo się wdałem, nie? O, dobra, dobra, koniec, koniec, koniec. Robimy. Wow, coś mi noga boli dzisiaj. Tak, to taka propos let's playa. Mhm. Tak. Ja nie wiem dlaczego właśnie. Coś z kostką.
I bynajmniej nie skręciłem jeszcze.
Fleet ready, sire.
W ogóle przez tą turę to tak trochę zirytowało, ale naprawdę teraz pieniędzy mamy. Teraz pieniędzy mamy i to pieniędzy mamy dużo.
Alas, I can only help you as my ruler commands.
I to jest naprawdę bardzo... Tutaj agenci w ogóle. Walter Brown, kapłan.
Aye, sire.
Agenci. Wiedziałem tutaj, ten, nie, on niech pójdzie tu.
Sire. Tomorrow's journey planned out, sire.
Tak, tak, wiemy, wiemy.
Yes, my lord.
Teraz ten niech idzie tu.
As you wish.
I niech leci do tu.
Impossible, my liege.
No to nie teraz, spokojnie.
Without question, sire.
Teraz tak, Londyn. Ci się tutaj budują. Płodozmian. Dobra, to, to nie jest zły pomysł. E, teraz tutaj może, możemy coś wybudować, może. To mnie strasznie intryguje, aczkolwiek obawiam się, że najpierw musimy tak trochę pójść w naszą gospodarkę, bo tutaj się nie, nie za ciekawie zapowiada. Warsztat garbarski, nie. Ale punkt handlu żywnością, to, to jest wzrost handlu. To, to nie jest naprawdę bardzo złe. To wybudujemy, to szczególnie, że to jest tanie, to jest właśnie, to jest też, też ten plus, duży plus. Brugi. W Brugi, co można zbudować w Brugi? Port. O, to jest, to jest, to, to, to nie jest zły pomysł. Punkt handlu. Dobra, to też to wybudujemy, też to wybudujemy. Zabiję. Na górze.
Sire.
Oczywiście ktoś się rusza. Mimo że prosiłem, żeby być cicho. No właśnie, więc lecimy dalej. Tak, e, teoretycznie wojna jest, prawda? Oj. Wyrzucili mnie chyba. Jest kiepsko, kiepsko. I przez to chyba pogorszą się trochę z nimi stosunki. No ale dobra, dobra, nieważne. Mm, nie wiem, nie. O, jak ładnie. Nie! Za co? Dobra, super. W finansach się ule- w produkcji trochę gorzej, gorzej, dużo gorzej. Burza. Znowu. <laughs> Kruca, krucjata niedługo się skończy. Bywa. Wieści rodowe, dobra. No, dowódca frakcji król Robert. Eee, Okej, dobra. To ogólnie oni nie mają za ciekawie.
Where to, sire?
Yes, my gathering intelligence.
Okej, super. Nie za ciekawie oni tutaj mają, powiem szczerze.
Yes, my lord.
Okej, teraz ci.
Greetings, friends. What is it you wish?
Zaproponuj. Co ja mogę im ten? Legenda mapy, legenda mapy oczywiście. Eee, I za, żeby zaatakowali frakcję Francja. Okej, dobra.
I am afraid I must deny you today.
To jest...
Mutually beneficial, yes?
I teraz że zażądam, żeby zaatakowali też frakcję.
You have further proposals?
Tak, Francję.
Very well, we are listening.
Tak. Ja dokonam wpłaty, dajmy na to tam pięćset florenów. Bardzo wymagająca, no super. I dostęp wojskowy. No i też mi dostęp wojskowy. Nie, no dobra. Nie, nie będzie, nie będzie, nie będzie. Koniec.
Until next time.
Speak to our dignitaries, dear ally.
No, no dobra, nieważne. Mhm. Mhm.
Alas.
Your orders, sire.
Teraz ja chyba... No pójdę, bo czemu nie?
My king. Your will, sire. Command me, sire.
Orders. Your will, sire.
To battle it is then, sire. Continuing tomorrow, sire.
Heh.
Strength and honor, noble friend.
Ups.
Yes, my lord.
Ale to nie za ciekawie niestety wygląda.
Yes, my lord. Your orders, sire.
Więc tutaj przerzucimy...
Your will, sire. Sire.
Niech tutaj widać
Orders. By your command. We'll make camp here.
parę
Bless you, noble ally, 'tis an honor.
gości. Tutaj póki co jest dobrze. W ogóle przydałoby się za chwilę kończyć. Ale nie teraz, jeszcze, jeszcze nie teraz. Normalne podatki. Jakie tutaj są? Duże podatki są. Ale porządek jest spory, więc tutaj te podatki nie chcę duże będą. Dobra, no i kolejna tura. Okej, tutaj nasz idzie, idzie.
Aha, aha. No nic ciekawego, nic ciekawego. Czy znowu? Nie! Mhm. Cieszę się bardzo. Dżihad nie mógł, bo no, jaka szkoda. No naprawdę, nowy członek rodziny, Edward. Mhm. Mediolan wypowiedział wojnę Sycylii. Aha.
Come and fight me, you coward! Begone! You are not my liege! Sire. To war then, sire.
Automatycznie. Dobra, super pomysł, zwycięstwo.
You are wise. France has the enemy. You are wise. Yes. Mon roi is good for it.
Mhm.
Sire, your enemies lie defeated.
Jezu.
My lord.
Teraz tak.
Glory to both our people.
E, chyba skuszę się jednego, jednego milicjonistę. Nie wiem, jak czy tak można powiedzieć.
Sire.
Mm. Ale dobra, tutaj. Tak. A tych dam tutaj, żeby móc teraz
Your will, sire. Yes, sire.
Yes, sire.
zaatakować na Paryż.
Prepare to assault the walls. We lay siege.
Okej, utrzymaj.
Siege force reporting, my lord.
Powinniśmy wygrać. A jak to im zdobędziemy, to tak
Strength and honor, noble friend.
u nich nie będzie za ciekawie.
Bless you, noble ally, 'tis an honor.
Prawda? Rebeliancji Kamienny Gród, pozdrawiam. Dobra.
Your orders, sire.
Tutaj teraz my idziemy tutaj.
Yes, sire.
Tak, jak zdobędziemy Paryż, to naprawdę super będzie.
Ships ready. Yes, sir.
Tutaj coś się buduje.
Full sail.
Co na to rynek zbudujemy. Tak na bogato, prawda? Co dajmy na to port zbudujemy. Eee, I zakończymy na tym turę, tak? Jeszcze tylko zobaczymy tutaj. Okej, król Robert. Cieszę się. Relacje pogorszone. Ale wiem, ale to mnie dużo nie obchodzi. I zakończymy na tym. Odcinek był dość nudny, bo nie było żadnej walki, ale i w ogóle i w szczególe ja już mówiłem wam, że wolę jednak w tym ekonomię, chociaż walki też są bardzo ciekawe, tylko że no niestety nie lubię, irytują mnie często oblężenia, bo po prostu nie potrafię grać zupełnie. A oblężenia akurat w kampanii zdarzają się przynajmniej u mnie strasznie często, praktycznie cały czas są tylko oblężenia, jeśli jest już jakaś walka, prawda?
To są tylko oblężenia, no bo... Yy, samochód. <laughs> Pozdro. Spoko. Są tylko oblężenia, no bo no, takie walki jak poprzednio, co toczyłem automatycznie, zdarzają się dość rzadko. W każdym razie, nieważne, mam nadzieję, że przez to, że nie, nie zrobiłem nic za ciekawego, to odcinek nie był za długi. Bo tak to cały czas trzydzieści minut to trwa, a ja jednak wolałbym coś około dwudziestominutowego odcinka, dwudziestominutowych odcinków nagrywać. No, zdarza się, no sorry, inaczej się nie da. I to wszystko już. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Cześć!